Siema, siema, kolejny mecz. Pogoda angielska, jest gwizdek i zaczynamy. Pierwsza sytuacja, gdzie dostaję gdzieś na piłkę odbitą, z lewej mam presję i wydłużam do przodu. Szybko odzyskujemy piłkę, jest strzał zablokowany, ale jeszcze poprawka i świetna bramka Kuby. W trzeciej minucie wychodzimy na jednobramkowe prowadzenie. Króciutki przerywnik, tylko dwanaście procent oglądających subskrybuje, dlatego zostaw suba, a będzie mi bardzo miło. Góry dzięki. Tutaj dostaję piłkę, zagrywam wyżej do Franka, ten utrzymuje się i piłka trafia do prawej strony. Przenosimy grę wyżej i utrzymujemy się, pomimo tego, że przeciwnik chwilowo miał kontrolę nad piłką. Tutaj jeden na jeden w defensywie z przeciwnikiem, on wypuszcza sobie piłkę po linii, ja gonię go. Może tego trochę nie widać, ale wchodzę przed niego i mamy rzut z autu. Tutaj dostaję piłkę, zagrywam wyżej. Gdzieś tam kolega nie przyjął, piłka przychodzi dalej, ale przeciwnicy ją tracą. Ja zagrywam wyżej, mijam od razu jedną linię i utrzymujemy się przy tej piłce. Tutaj dalej przejmuję piłkę, mam kilka opcji, wybrałem zagranie do lewego środkowego obrońcy, chociaż z tego co patrzę, to mogłem zagrać to wyżej. Tutaj przecinam, od razu idę wyżej, mam opcję przed polem karnym albo tutaj na blisko, ale decyduję się na wrzutkę. Przedłużamy to. Sędzia jednak wskazuje na spalonego. Wrzutka z rzutu rożnego. Piłka jest zbita, gdzieś tam odbija się od obrońcy, przeciwnicy to wybijają, jadą z kontrą. Bardzo dobre odbudowanie naszego zespołu, ponieważ szybko nam się udało wrócić, chociaż sędzia gwiżdże w tej sytuacji faul. Tutaj piłka odbija się, tak naprawdę w nieskończoność gdzieś tam się odbija i spada pod nogi przeciwnikowi, który pakuje piłkę i mamy niestety jeden do jednego. Dostaję piłkę, mam kilka opcji, chociaż najlepszym z nich moim zdaniem powinno być zacięcie tego przeciwnika i zagranie przez środek. Ja daję to do boku, do Iwa, jemu gdzieś ta piłka się odbija, chociaż ostatecznie przejmujemy ją. Cygi wjeżdża do środka, oddaje strzał i mamy rzut rożny. Wrzutka z rzutu rożnego zakotowała się w polu karnym. Kuba mógł dołożyć swoją drugą bramkę w tym meczu, ale bramkarz gdzieś tam ręką to przeciął i przeciwnicy jadą z kontrą. Udaje mi się odbudować to i jesteśmy w tak naprawdę w przewadze w obronie. Przeciwnik wywalczył z tego jeszcze faul. Kolejna sytuacja, prowadzę piłkę. Chciałem na prędkość zrobić przeciwnika, ale ten wślizgiem to wyczyścił i znowu mamy out. Tutaj zagrywam, odegranie na jeden kontakt, przeciwnicy to przecinają. Tak kończy się pierwsza połowa, momentalnie przenosimy się do drugiej części tego spotkania. Pierwszy kontakt powinienem tutaj zagrać do środka, ponieważ tam Buczek miał sporo miejsca, jednak zdecydowałem się na zagranie do bramkarza. Utrzymujemy się przy tej piłce.
Teraz mamy rzut wolny, piłka odbija się od muru, zostaje zbita w pole karne. Jest trochę zamieszanie. Kolejne dogranie, przeciwnik kiksuje. Mamy z tego rzut rożny. Tutaj Franek utrzymuje się, ja mu tam krzyczałem, że jestem. Dostaję piłkę, zagrywam w środek, przeciwnik spóźniony wślizgiem gdzieś tam mnie zahaczył. Sędzia tego nie zauważył. Gramy dalej, zbita piłka, ponownie ją otrzymuję i tutaj miałem kilka decyzji, zdecydowałem się na wrzutkę w pole karne, ale powinienem zagrać to po linii do Iwa. Jeden na jeden w obronie, jestem nisko na nogach, nie daję przeciwnikowi zejść do środka, on podejmuje słabą decyzję, a bardziej słabe wykonanie i źle dośrodkowuje. Tutaj dostaję piłkę, zauważyłem ruch na wolne pole, wydłużam grę długim podaniem. Jest ładne przegranie, Jarek pada w polu karnym i sędzia nie reaguje. Tutaj Franek dośrodkowuje, przeciwnicy przecinają, piłka spada pod moje nogi, przyjmuje ją, dośrodkowuje w pole karne i mamy dwa do jednego. Ja w sześćdziesiątej piątej minucie opuściłem plac gry, ale było jeszcze kilka ciekawych sytuacji, które pokazuję. Tutaj Franek wjeżdża, zostaje odepchnięty i sędzia nie reaguje. Tutaj mamy ciekawą wrzutkę, przepuszczenie piłki, bramkarz zbija. Jest zgranie przed pole karne, strzał, piłka gdzieś tam się odbija. Jeszcze jedno dogranie z trzech metrów i nie ma bramki. Tutaj Franek z dwoma przeciwnikami świetnie sobie poradził. Wjeżdża do przodu, zagrywa. Jest wprowadzenie piłki. Bardzo dobre podanie w pole karne i przeciwnik wybija. Nie mamy z tego ani rzutu rożnego, ani rzutu karnego. Moim zdaniem czyste wejście, gra ciałem, a sędzia gwizdże faul. W doliczonym czasie gry było dość nerwowo, pojawiło się kilka żółtych kartek, a także jedna czerwona dla rywali za kopnięcie w głowę, kiedy interweniował Szymek, próbując wybić piłkę, dostał po prostu cios w głowę z buta i sędzia pokazał bezpośrednią czerwoną kartkę. Nie nagrało się to, dlatego teraz to streszczam w dużym skrócie. Kolejny mecz ligowy czeka już w kolejce na zmontowanie, tylko w ramach formalności wklejam tutaj jego datę. Koniecznie sprawdź wyskakujące filmy. Siem.